Zachwyć się już dziś najwyższą klasą dźwięku z głośnika Soundbar PHILIPS TAPB603/10. Nadaj swojemu wnętrzu oryginalności i unikatowego wyglądu dzięki czarnemu głośnikowi Soundbar. Specjalny system Dolby Atmos sprawi, że każdy oglądany przez Ciebie film przeżyjesz dwa razy mocniej. Wszystko dzięki wzbogaconemu o dodatkowy wymiar dźwiękowi, dzięki któremu wszystkie odgłosy będą bardzo realistyczne, zarówno te odtwarzające ciche rozmowy, jak i głośne dźwięki filmów akcji. Bezprzewodowy aktywny subwoofer odpowiedzialny za niskie tony pozwoli Ci usłyszeć bardzo głębokie, czyste i wyraźne dźwięki. Dla Twojej wygody zaprojektowano specjalne wejście HDMI ARC, dzięki któremu podłączysz swój sprzęt do telewizora i możesz sterować urządzeniem za pomocą standardowego pilota. Ten model został wyposażony w dwa wejścia HDMI, dzięki czemu zyskujesz prostotę obsługi bez uciążliwego przełączania przewodu z jednego wejścia. Dodatkowo ten model posiada innowacyjny system Bluetooth, dający możliwość podłączenia smartfona i słuchania muzyki przy jednoczesnej kontroli odtwarzanych utworów. Idealne na spotkania z bliskimi przy dobrej muzyce. Soundbar PHILIPS TAPB603/10. Poczuj dźwięk w najlepszym wydaniu.